dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, przed mikrofonem Krzysiek, zaczynamy pięć dni info. Sędzia drugiego Wydziału Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie Tomasz Szmydt uciekł na Białoruś. Z doniesień medialnych wiadomo, że miał ubiegać się o azyl w Republice Białoruskiej. Obecnie w sprawie ucieczki prowadzone jest śledztwo, a uciekinier nie zrezygnował z bycia sędzią. siódmego maja miało miejsce w Krakowie zaprzysiężenie prezydenta elekta Aleksandra Miszalskiego. Nowi włodarze byli zaprzysiężeni również między innymi w Gdyni i w Warszawie. W tym tygodniu we wszystkich gminach odbyły się pierwsze sesje Rady Gminy. Premier Donald Tusk przedstawił nowych ministrów. Marcina Kierwińskiego na stanowisku szefa M S W I A zastąpi Tomasz Siemoniak. Hanna Wróblewska zastąpi Bartłomieja Sienkiewicza na fotelu szefa resortu kultury i dziedzictwa narodowego. Ministrem aktywów państwowych zostanie Jakub Jaworowski, a Krzysztof Paszyk będzie odpowiadać za Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Prezydent Andrzej Duda skierował nowelizację ustawy o wsparciu kredytobiorców do Trybunału Konstytucyjnego. Wynika to prawdopodobnie z nieobecności Kamińskiego i Wąsika w ławach poselskich. Dobranoc, cześć, giniemy. Te słowa wypowiedzieli bezradni piloci sekundy przed tragedią. W katastrofie I U sześćdziesiąt dwa M lotu L O pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć Mikołaj Kopernik zginęły sto osiemdziesiąt trzy osoby. Powodem katastrofy był pożar, awaria silnika i utrata sterowności. Maszyna rozbiła się w Lesie Kabackim dziewiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, pozostawiając po sobie zgliszcza, pas ściętych drzew i makabryczny widok ludzkich zwłok. To są już wszystkie informacje, o których zamierzałem dzisiaj powiedzieć. Spokojnej nocy życzę. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.